Wow, 500 subów? Aż brakuje mi słów. Gdy zaczęłam się tym bawić, nie myślałam, że aż tak daleko zajdę. Dla większości youtuberów to tylko cyferki i hajs.
Wszystko dla hajsu. Hajs YouTube'a musi się zgadzać. Liczą się tylko wyświetlenia.
Co? Nie ukrywam, że zależy mi na rozwoju kanału. Ale te 500 subów to nie tylko cyferki. To 500 osób, którym moja praca się podoba. I z całego serca pragnę podziękować każdej z tych osób z osobna. Dziękuję Ci. Dziękuję, bo właśnie dzięki Tobie mam motywację, by się rozwijać. Dziękuję za miłe słowa w komentarzach. Dziękuję za to, że czekasz na moje wypociny. Dziękuję za nawet pytania do Q&A. A przede wszystkim za to, że jesteś na moim kanale. Dziękuję. Właśnie to wszystko, co robię, robię dla Ciebie. A teraz tak organizacyjnie. Za jakiś czas będzie Q&A, tylko w ciut innej formie. Przepraszam za jakość dźwięku i czasem niewyraźną mowę, ale ja już po prostu tak mam. Chyba właśnie dlatego nigdy nie nagram creepypasty. I teraz coś dla osób, które dopiero uczą się rysować. Zaczęłam od szkicu narysowanego na papierze. Przerzuciłam go do Gimpa i zaczęłam od line arta. Potem kolorowanie, robienie tła, tylko jak teraz widać jeszcze powolutku się to zrobi. Naprawdę dziwnie tak patrzeć, jak to się wszystko tak szybciutko rysuje, jak nad tymi kreskami się mordowałam. Wyjątkowo używałam myszki, bo zapomniałam po prostu zabrać do internatu tego tableta graficznego. Takie życie. Cóż mogę ciekawego powiedzieć? A, robiłam ten rysunek około 2,5 godziny, a powstał on dlaczego? A dlatego, bo w mojej szkole stwierdzili, że obowiązkowo musimy wziąć udział w konkursie IT Szkoła na kartkę świąteczną. No i tak Tobiaszek będzie na kartce świątecznej. Ciekawe, co się stanie, jak wygra. Co tam ciekawe? A, dodatkowo tam potem będę wykorzystywać Photoshopa CS6, tylko że dopiero od tygodnia się tym bawię i kompletnie jeszcze go nie ogarniam. A te pędzle z drzewkami dopiero dzisiaj pobrałam i zainstalowałam. Cóż, trochę się nad tym namęczyłam. Mam nadzieję, że się ogólnie spodoba efekt końcowy. Cóż, ogólnie dużo nie mam do powiedzenia, bo praktycznie wszystko już chyba powiedziałam.